Cześć, tu Iga Majewska z Warsaw Pilates. Witam Was na kanale YouTube Joy in Me Yoga. Dziś pokażę Wam lekcję pilatesu i lekcję wzmacniającą pośladki. Wystarczy nam do tego mata. Ja ćwiczę dzisiaj na macie Flow, która ma 3 mm. No i zaczynamy. Poczujemy trochę mocy w pośladku. A zaczniemy sobie na stojąco. Zaczynamy od pozycji Pilates Stance, w której Twoje pięty są połączone, sklejone ciasno, a palce są ustawione w V, czyli możesz na szerokość piąstki rozstawić duże paluchy, ścisnąć mocno pięty. Twoja kość krzyżowa ciągnie mocno w dół, żebra są domknięte, tył szyi, czubek głowy ciągnie wysoko, wysoko do sufitu. Jesteśmy ustawieni w osi ciała, ściskając piętę do pięty, już uruchamiając tutaj pośladek. Weź wdech i oderwij pięty w górę od maty, od podłogi i opuść. Wyjdź piętami w górę, cały czas je ściskając mocno i dół. Jeszcze takie 3 i 2. Ktoś cię ciągnie za czubek głowy do góry. I 1. I dodamy pracę rąk. Wyciągnij ramiona przed siebie, z wdechem przenieś pięty w górę, ręce za siebie. I powrót. Ręce w tył i powrót. Jeszcze takie 3, 2 i 1. I dodamy puls. Tu będzie wdech, a z wydechem 2 razy pulsujesz rękami za sobą. Wdech, powrót. Wydech, wydech, wdech. Mocne ramiona, jakbyśmy odpychały coś za sobą. Mocna pupa, środki ud chcą się zbliżać cały czas do siebie, pięty się nie rozklejają. Jeszcze 3, 2 i 1. I ramiona idą w przód, opuszczasz je wzdłuż ciała i teraz pięta, palce, rozszerzamy nogi tak, żeby były na szerokość bioder, a stopy równolegle. I stąd delikatnie ugniesz kolana, wyprowadzisz ręce w górę, wdech. Z wydechem opuść. Wdech i wydech, wdech i wydech i wdech i wydech. Dodajemy wspięcia na palce. Wdech, unosisz pięty, ciągniesz długim ciałem w górę i wydech. Wdech i wydech. Wdech. Wydech i wdech. Wydech. Dodajemy przysiad. Wdech to jest wspięcie na palce. Z wydechem robisz duże koło rękami i przysiad głęboko. Pośladki wysyłasz daleko w tył. Wdech, wysyłasz ręce w górę, pięty w górę. Wydech, przysiad. Wdech i wydech. Tak jakbyśmy siadały na krzesełku, które stoi gdzieś tam daleko za nami. I uwaga, kolana nie zapadają się do środka, są cały czas równolegle.
Zrób jeszcze takie dwa. Pokazuję przodem i bokiem ćwiczenie, żeby dobrze było widać. Ostatni jeden. Zatrzymasz w dole, tak jakbyśmy przysiadały na tym krzesełku. Kolana równolegle. Obie ręce wyciągają się w górę i raz prawe, raz lewe ramię nożycowo wyciągasz w tył. Wyciągnij. Mocna pupa, zejdź nisko w przysiadzie. Jeszcze 4, 3, 2, 1. Oba ramiona w górę i opadnij tułowiem do maty. Głowa wisi luźno i kręg po kręgu rolujesz kręgosłup do pionu. Ostatnia wróciła głowa. I to głowa zabierze nas w dół, roll down. Mięciutko zgięte kolana, mocna pupa, mocny brzuch i rolujesz się tym mocnym gorsetem w górę. I ostatni raz dół. Ostatni raz góra. I zrobimy kolejną taką serię. Wdech to pięty w górę. Wydech przysiad. Wdech, długie ciało. Wydech. Wdech. I wydech, kolana równolegle, stopy równolegle. Ostatnie dwa. Ostatni jeden. I tym razem obie ręce wyciągamy wysoko w górę. Uginasz je w łokciach, zbliżając do żeber i strzelasz rękami w przód, w górę. Do siebie, w przód i w górę. Uda już tutaj mogą trochę zapiec. Czujemy pracę dołu ciała. Jeszcze tylko dwa. I jeden. Opuszczasz tułów, głowę w kierunku maty i rolujesz się góra-dół 3 razy. Ciężka głowa zabiera cię w dół. Szukamy ruchu w kręgosłupie. I roll up. I od głowy w dół roll down. I roll up. Przejdź teraz na początek swojej maty, tak żeby za chwilę móc zejść na nią. I roll down od głowy ciągniesz w dół, aż odłożysz opuszki palców na macie, przejdziesz do klęku podpartego. Twoje dłonie są dokładnie pod barkami, a kolana pod biodrami. I na razie tylko ustawmy tę pozycję. Ktoś nacisnął na twój pępek, więc wysyłasz odcinek lędźwiowy wysoko w górę. Odpychasz się rękami od maty, robisz taki koci grzbiet, ale najwięcej ruchu szukasz tutaj w dole kręgosłupa. I wracasz do pozycji wyjściowej, czyli proste plecy, szyja przedłuża kręgosłup. I od pępka idziesz w górę I wracasz do prostych pleców. I ostatni raz zawijasz na siebie miednicę. Robisz koci grzbiet, za tym ruchem całe plecy się wyginają. I prostujemy. Zostawiamy proste plecy, idziemy do naszych pośladków. Unieś lewe kolano w górę, do wysokości swojego biodra. Zgięta noga, wysoko kolano i wielkim kołem przenieś w tył. I rysujemy takie koła zgiętą nogą. Zagarniamy jak najwięcej przestrzeni. Te koła są duże, a wzrok masz skierowany między swoje dłonie, tak żeby szyja była przedłużeniem kręgosłupa. I zrób jeszcze takie 4, 3 i 2 i 1. Zatrzymaj nogę, odepchnij się jeszcze rękami od maty, żeby obręcz barkowa też była aktywna i zmieniamy kierunek. Koła idą w przód. 8 powtórzeń łącznie. I jeszcze 6. Wysoko chodź kolanem. 5. Kręgosłup pcha jednocześnie głową w przód, a ogonkiem daleko w tył. Ostatnie 2. I za ostatnim 1 zatrzymujesz kolano wysoko, wydłużasz kręgosłup, trzymasz jednocześnie mocnym pośladkiem kolano wysoko i uff, odłóż kolano. To samo druga noga. Idziesz nią do boku, do boku, do boku, wielkim kołem w tył i zamykasz kolano do kolana. Rysujesz wielkie koło, zamykasz. I zróbmy takie jeszcze 4, 3 i 2 i 1. I zmieniamy kierunek. Wyprowadzasz kolano mocno do boku, a następnie wracasz, zamykasz koło, pokażę przodem. W tył kolano, bokiem do przodu, zamykasz. I najbardziej kluczowy jest ten moment, kiedy kolano idzie tu do góry, nie opadaj im w dół. Zrób jeszcze takie 4, 3 i 2 i 1. Zatrzymujesz kolano wysoko, pchasz kręgosłupem głową w przód, ogonkiem daleko w tył, długi, długi korpus, noga wysoko i odstawiamy. Wracamy do lewej nogi. Tym razem odłożysz prawy łokieć na macie, lewą nogę wyprowadź daleko w tył. Otwieramy biodro, czyli chcesz, żeby biodro spojrzało do boku, kolano wysoko do sufitu. I teraz unosisz tę nogę lewą, wyprostowaną, naprężoną w górę. Ugnij kolano do ramienia i strzel nogą w tył. Ugnij i wystrzel. Ugnij i wystrzel. Jeszcze takie 3, I 2, znów kolano wysoko. I 1. I zmienimy stronę. Teraz to lewy łokieć będzie na macie, prawa noga wyprowadzona w tył. Unosisz ją w górę, uginasz i strzelasz. Ugnij i wystrzel. Ugnij i wystrzel. Jeszcze 3. Kolano wysoko. Ostatni 1. Wystrzel. Odłóż kolano do kolana i przysiądź chwilę na piętach, wyciągając ręce daleko w przód. Zostaniemy tu na jeden oddech, żeby złapać chwilkę oddechu, relaksu. Wdech rozszerza Ci boki, tyły żeber, całą tutaj linię biustonosza czy topu, który masz na sobie. A wydech sprawia, że brzuch się zwęża, pępek zasysa. I przechodzimy stąd do leżenia na brzuchu. Podeprzyj się na łokciach. Piąstka jest włożona w dłoń i obie ręce chcą tak jakby zassać pod ciebie matę. Wypychasz się mostkiem w przód i tylko spojenie łonowe, tutaj ta kość, ma kontakt z matą. A ty pięknie wyrastasz. Teraz mocno naprężasz nogi, wysyłając je daleko w tył za siebie i odrywasz nogi, tak jakbyśmy chciały wsunąć kartkę papieru pod kości udowe. Czyli nogi lewitują tuż nad matą. Single leg kick. Uginasz jedną nogę w kierunku pośladka i prostujesz. Drugą i wyprostuj. Cały czas masz też aktywny tułów. Kolano nie dotyka maty. Tego nie widać u mnie, ale tam jest mocna, mocna praca. Uda tuż nad matą. Kick, kick, wyprost. Kick, kick, wyprost i wyprost. Ostatni raz każda strona. Pracuje tył ud, pracuje pośladek i odłóż policzek na matę. Dłonie złap jedna za drugą na wysokości Twojego biustonosza i opadnij barkami w dół do maty. Teraz połącz ze sobą pięty. Wyślij je daleko w tył. Ściskasz pięta w piętę, to już uruchamia pośladek. I teraz dwa razy kopnij piętami w kierunku pośladków. Kick, kick. I pociągnij rękami w tył. Otwórz klatkę piersiową i zmień stronę, odkładając drugi policzek na macie. I kick, kick, kopiesz nogami. Wyciągasz ręce. Kick, kick. Wyprost. Kick, kick. I wyprost. I znów Twoje kolana są tuż nad matą. Cały czas mamy aktywne, naprężone nogi. I wyprost. Kick, kick. I wyprost. I kick, kick. Wyprost. Odłóż teraz dłoń na dłoni, czoło na dłoniach. Nogi będą trochę szerzej, na szerokość Twoich bioder, a może nawet szerzej na szerokość maty. I ugnij je w kolanach. Połączymy piętę z piętą w pionie. One będą za chwilę strzelać wysoko do sufitu. Głowa cały czas leży. I teraz zupełnie zrelaksuj górę ciała. Po prostu rozpływamy się jak masełko. Klatka piersiowa jest luźniutko na macie.
Ale za to Twoje spojenie łonowe wciska się w matę. Czyli delikatnie wciskasz spojenie łonowe pachwiny do podłogi i teraz chcesz unieść oba kolana, kopiąc piętami w górę. Kick. I opuszczasz. Wyprowadzasz nogi góra mocnym pośladkiem. Opuszczasz. Jeszcze takie 4, 3 i 2. Luz w barkach, luz w plecach. To robi tylko pośladek. 1 i wyprostuj nogi. Odepchnij się od maty. Przysiądź na chwilę w pilatesowym rest pose, czyli pośladki będą na piętach, ręce przed Twoimi kolanami. Zaokrąglasz mocno plecy i oddychasz w boki, w tyły żeber. 2 wdechy. Wdech i wydech. I wdech. I wydech. Kręgosłup powoli roluje się do pionu. Ostatnia wróciła głowa. Idziemy do shoulder bridge. Potrzebujesz całej maty teraz dla siebie. Położymy się na niej. Znajdź swoje miejsce, tak żeby nogi, głowa, ręce, żeby wszystko miało przestrzeń. I ręce idą wzdłuż ciała, stopy stoją na macie. Twoje kolce biodrowe, spojenie łonowe są ustawione w takim trójkącie, który jest dokładnie równolegle do maty. I teraz bujnij tą miednicą na siebie. Niech odcinek lędźwiowy przyklei się do maty, to będzie tutaj widać. I teraz się odkleja, robi się luka. Przyklej odcinek lędźwiowy na siebie, przechyl miednicę na siebie i wychyl w przód. Czyli miednica idzie na ciebie i od ciebie. Jeszcze takie 2. I ostatni 1. I z kolejnym razem miednicę przechylasz na siebie. Wciskasz odcinek lędźwiowy mocno w matę, kręg po kręgu odrywasz pośladki, kręgosłup w górę, wychodzisz do mostu shoulder bridge. I w pilatesie most wygląda tak, że nasze żebra są domknięte. Wcale nie idziemy tu wysoko żebrami. Tu coś ciężkiego stoi na naszej klatce piersiowej, ale za to pośladek robi wszystko, żeby wypchnąć ciężką miednicę wysoko, wysoko w górę. To jest nasz shoulder bridge. I schodzimy kręg po kręgu kręgosłupem w dół, odkładając plecy na matę. I od zawinięcia miednicy wychodzisz, odrywasz się powoli, wychodzisz w górę, tu ściskasz mocno pośladki i kręg po kręgu schodzisz w dół. Wyjdź góra, dopnij pośladki i wróć. Jeszcze takie 2. I ostatni 1. Zostaw pośladki w górze, wklej się rękami w matę, niech to będą twoje takie przyssawki, które cię stabilizują. I teraz chcesz oderwać lewą stopę od maty, ale cała reszta ciała się nie orientuje, nie chwieje. Mocno napinasz mięśnie, odrywasz tylko nogę, tuż nad matę. Pięknie. I odstaw. Wciśnij teraz tę nogę w matę, a oderwij drugą.
I odstaw. Biodra cały czas wysoko, nie opadaj. Jeszcze raz jedna noga się odrywa i odstaw. I druga. I odstaw. I teraz odrywamy tę pierwszą nogę i od razu prostujemy ją w górze do sufitu. Stopa flex, pięta pcha do sufitu. Opuszczasz nogę do wysokości drugiej nogi i kopiesz górę. Dół i góra. Mocno pchaj tą drugą piętą w matę, ten pośladek pracuje, żeby utrzymać biodra w górze. Jeszcze dwa. I jeden. I opuść nogę, od razu idziemy do drugiej stopa. Dzisiaj jest flex, zadarta jak hak. Noga idzie w dół i góra. Dół i kopnij. 4. Nie opadaj biodrami. Mocny brzuch, mocna pupa. I ostatni jeden. I odstaw stopę, popraw jeszcze pozycję, ściskając pośladki. I kręg po kręgu opuść plecy w dół. I wyjdź znowu w górę, w górę, w górę do naszej pozycji wyjściowej. Teraz skręcamy biodra. Lewe idzie w dół, prawe w górę, lewy pośladek dotyka maty i obie nogi oba pośladki wypychasz w górę. Skręt druga strona, prawy pośladek musnął matę i góra. Skręt i wyprowadź w górę. Skręt i akcent w górze z mocnym ściśnięciem pośladków. Jeszcze 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Zostaw pośladki w górze. Zrobimy coś przyjemnego dla kręgosłupa, bo przeciągniesz ręce daleko, daleko za głowę. Popchnij kolanami w przód, biodrami w górę. Zostaw ręce za głową, a kręgosłup wyciągaj w dół, odkładając go do maty powolutku przez 5, 4, 3, 2, 1. Miednica wróciła na swoje miejsce. Ręce idą wzdłuż ciała. Przechodzimy do leżenia na boku. Ręka będzie podtrzymywać potylicę. Twoje kolana są lekko z przodu, ale pięty, pośladki, ramię tworzy jedną linię. To jest nasza pozycja wyjściowa. I teraz tylko będziesz otwierać górne kolano i zamykać. Taką klamerkę robimy. Otwórz i zamknij. Biodro zostaje nad biodrem, czyli nie robię dużego ruchu, żeby spaść tutaj z biodra. To zostaje, ruch jest tylko w nodze, uruchamiasz mocno pośladek. Jeszcze 3 i 2. Ostatni 1. I idzie kolano w górę. Teraz łączysz kolano do kolana, ale odrywasz piętę. Łączą się stopy, łączą kolana. Stopy, kolana. Jeszcze 3 I 2. I 1. Połącz kolano z kolanem. Idziemy teraz z nogą do wysokości biodra. Jeszcze pięterko wyżej. Stopa zostaje tu, gdzie jest. Odkręcasz tylko kolano do sufitu, mocno uruchamiając pośladek i wszystko zamykasz. Idziemy góra, góra, otwierasz, zamykasz. Góra, góra, otwórz klamrę i zamknij. Jeszcze 3 i 2. Stopa bez ruchu, kolano w górę. Ostatni 1. I otwórz. I zamykamy. Na sam koniec 3 koła w przód. Obszerne koła. Kolano chce wyjść aż za tylną linię maty. 2 i 1. I zmień kierunek. Wyprowadź kolano w tył i wielkim kołem zamknij. I 2 i 1. Wyprostuj nogi. Połącz mocno pięty i przejdź do leżenia na brzuchu. Znów odłożymy dłoń na dłoni, a czoło na dłoniach. Unosisz nogi tuż nad matę, ściskasz mocno pięty. Pod pępkiem wyobrażasz sobie kostkę lodu, więc uciekasz brzuchem nieco w górę. I teraz takie naprężone nogi strzelają jedna o drugą, klaszczemy piętami w górze. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ściśnij pięty, wyślij nogi daleko w tył i odłóż na matę. Przejdź do leżenia na drugim boku. A ja zmienię stronę, żeby być do Was twarzą. Znów ugięta ręka chwyta potylicę, druga ręka podpiera Cię z przodu, pięty, pośladki, ramię są w jednej linii, kolana nieco z przodu. Zaczynamy od otwierania klamry. Otwórz i zamknij. Góra i dół. Biodro zostaje bez ruchu. Biodro nad biodrem, żebro nad żebrem. I jeszcze 4, 3 i 2. Mocno dopnij pośladek, kiedy noga rotuje się do góry. Ostatni 1. Łączysz kolana, unosisz za to stopę. Stopy, kolana. Stopy, kolana. Jeszcze 3, 2 i 1. Odstawiamy nogę do nogi, unosisz całą nogę góra, drugie pięterko góra, samo kolano odkręca się do sufitu i zamykasz. Góra, góra, otwórz i zamknij. Góra, góra, otwórz i zamknij. Powoli. Soczyście wykręcasz kolano za siebie, docierając mocno do pośladka. Ostatni raz. I idziemy do kół. Kolano w przód, wielkim kołem zamykasz. I 2.
I ostatni 1. I tu zmienisz kierunek. Kolano wyprowadź w tył, dużym łukiem do przodu. I 2. I 1. I powoli odpychamy się od boku. Przechodzimy do klęku. Klęk. Kolana są równolegle, ale chcesz zassać tak jakby matę. Zaciskasz uda za sobą. Czyli to jest nasz pierwszy ruch, to ściśnięcie. Drugi ruch to jest podwinięcie miednicy, uruchomienie brzucha, żeby wyrosnąć wszystkim, co masz wysoko w górę. Wciskasz też piszczele w matę. I teraz sięgnij rękami w przód i przejdź do takiej pozycji, gdzie delikatnie jeszcze skierujesz się w przód, tak do takiego momentu, gdzie prawie czujesz, że przewrócisz się do przodu. Wtedy uruchamiają nam się też tyły ud. I to jest nasza pozycja wyjściowa. Z tej pozycji będziemy wychylać się w tył i wracać do pionu. Wychyl i wróć. Jeszcze tylko takie trzy, mocna pupa tutaj wysyła spojenie łonowe do przodu. I 2. I ostatni 1. Wracasz do pionu i odłóż lewą rękę na macie. Prawą nogą wyciągnij się daleko, daleko w prawą stronę. Twoja dłoń, kolano, stopa są w jednej linii. Ręka druga wędruje na biodro, będzie nas podpierać. Zrotuj teraz górną, wyprostowaną nogę do sufitu. Pięta wtedy pewnie dotknie maty, a kolano spojrzy do sufitu. I unieś to wszystko mocnym pośladkiem góra i dół. Nic się tu nie zmienia w tułowiu. Jesteśmy zamurowani do pępka. Tylko pośladek dźwiga nogę. Jeszcze przez 4, 3 i 2 i 1. I zostaniemy w górze na 5 pulsów. 3, 2, 1. 3 kółka w tył. 3 i 2 i 1, 3 w przód. 3 i 2 i 1. Odłóż kolano i od razu zmieńmy stronę. Prawa ręka teraz ciągnie daleko w bok, lewa noga w przeciwnym kierunku, druga ręka na biodrze, rotujesz nogę na zewnątrz, patrząc kolanem do sufitu i unosisz nogę, opuszczasz. Góra i dół. Góra i dół. Jeszcze 4, 3, nie trać tej rotacji, niech kolano cały czas patrzy w górę. I 1 i 5 pulsów. 5, 4, 3, 2, 1, 3 kółka w tył. 3, 2, 1, 3 w przód. 3 i 2 i 1. Odstaw kolano do kolana, rozstaw kolana nieco szerzej. Przeciągnij się jeszcze raz rękami w przód, chwilę odpoczywając. Wdech, a z wydechem rolujesz kręgosłup do pionu. Odstawiasz stopy na matę i kręg po kręgu unosisz się w górę, wracając powoli do pionu.
I ostatnia wróciła głowa. Bez pośpiechu. Łączysz pięty znów do pozycji Pilates Stance, gdzie stopy są ustawione w V. Ręce powędrują teraz na potylicę, otworzysz pięknie klatkę piersiową, ale uwaga, nie chcemy tu się otwierać. Cały czas żebra są nad biodrami. Jesteś w osi swojego ciała w jednej linii. Mocna pupa, krzyż ciągnie w dół, szyja w górę. Taka piękna pozycja. I wyjdź z piętami w górę, nie rozklejaj pięt i opuść je do maty. Pięty góra i dół, góra i dół. Ostatni raz góra, zatrzymaj. I teraz nogi rozchodzą się szeroko, kolana do boków, a twoje pośladki chcą zbliżyć się do pięt. I mocnymi pośladkami wciągasz się w górę. I schodzimy w dół i schodzimy plecami pionowo w dół, czyli nie ma takiego nachylenia się jak przy przysiadzie. Zjeżdżasz jak po ścianie plecami. I od mocnej pupy, mocnego core wjeżdżasz w górę. I ostatni, trzeci raz. Zjedź w dół, wjedź w górę. Zostaw połączone pięty, sięgnij rękami wysoko, wysoko do góry. Ręce powoli opuszczają się w dół, pięty cały czas wysoko. Czubek głowy ciągnie w górę. I zostawiając głowę tak wysoko jak jest, odstawiasz pięty w dół, a za głowę ktoś nas ciągnie w górę. Uch, i rozstawiamy pięty, luzujemy nogi, luzujemy ręce. Dziękuję Wam pięknie za tę praktykę. Zrobiliśmy trochę ćwiczeń takich low impact, które przygotowują nas właśnie do takiej mocniejszej pilatesowej pracy. Mam nadzieję, że poczuliście to w pośladkach, więc nie zapomnijcie ich rozciągnąć. Dzięki!